Jest mi niezmiernie miło powitać zaproszonych gości. Ja bardzo Wam dziękuję, że ta tematyka patriotyczna, to Polska, to moja ojczyzna, że znajduje swoich zwolenników. Dzisiaj będziemy mówić o Warszawie. Wypowiecie się na temat patriotyzmu, na temat naszej ojczyzny w pięknych recytacjach, pieśniach, a także już wyraziliście swój patriotyzm w przepięknych plakatach.
W tym naszym współczesnym, trudnym świecie, kiedy system wartości tak lekko się zachwiał, tu w Noskowie ten system ocalał, bo jeszcze w haśle jest patriotyzm. Nie wiadomo, czy dla każdego z nas to słowo znaczy to samo. Ale dobrze, że tutaj właśnie te treści zostały wysunięte na plan pierwszy. Niech tak będzie, niech tak trwa, oby jak najdłużej. Podziękowania dla wszystkich dzieci, które prezentowały swój program, dla wszystkich opiekunów, ale przede wszystkim podziękowanie dla organizatorów tej cennej imprezy, czyli Szkoły Podstawowej w Noskowie.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój, wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.